Wczoraj wróciłem z Moskwy.
I co? Więzy przyjaźni?
<laughs> Nierozerwalnie, Edek. Breżniew ma wokół ciebie więcej uszu niż oczu, niż ci się wydaje. Uważaj.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Nic. Po prostu mówię, żebyś był ostrożny. Wśród serdecznych przyjaciół psy zająca zjadły.
A ty? Pomożesz mi?
Jak?
Chcę, żebyś został premierem.
Co?
Chcę, żebyś został premierem.
<laughs> No. Nie sraj żarem, Edek, ja z tobą zawsze.
Jutro jedziemy do... W południe wyjeżdżamy na wybrzeże. Musimy! Jesteśmy to winni tym ludziom.
Ja stań tak bokiem. No jak Gomułka.